Drugi list spisany przez Jana. Starszy do wybranej pani oraz jej dzieci, których miłuję w prawdzie. I nie tylko ja, ale wszyscy znający prawdę, z powodu pozostającej w nas prawdy, która będzie wśród nas na wieczność. Pośród nas, w prawdzie oraz miłości, łaska, miłosierdzie i pokój od Boga Ojca i od Pana Jezusa Chrystusa, Syna Ojca. Bardzo się ucieszyłem, ponieważ przypadkiem napotkałem kilkoro z Twoich dzieci, które chodzą w prawdzie, w miarę tego, jak wzięliśmy przykazanie od Ojca. A teraz proszę Cię, Pani, nie pisząc Ci jakby nowego przykazania, ale to, co mieliśmy od początku, abyśmy jedni drugich miłowali. A to jest miłość, byśmy żyli według Jego przykazań. To jest to przykazanie, jakie usłyszeliście od początku, abyście w nim żyli. Gdyż wyszło na świat wielu zwodzicieli, którzy nie wyznają, że Jezus Chrystus przyszedł w cielesnej naturze. Taki jest zwodzącym oraz antychrystusem. Strzeżcie samych siebie, by nie zniszczyć tego, czego się dopracowaliśmy, lecz odebrać pełną zapłatę. Każdy, kto narusza oraz nie pozostaje w nauce Jezusa Chrystusa, nie ma Boga. A kto pozostaje w nauce Chrystusa, ten ma Ojca i Syna. Jeśli ktoś przychodzi do was, a nie przynosi tej nauki, nie przyjmujcie go do domu i nie mówcie mu witaj, gdyż ten, co mu mówi witaj, jest wspólnikiem jego złych uczynków. Miałem zamiar wiele wam pisać, ale nie chcę tego robić przez papier oraz atrament, lecz mam nadzieję, że do was przyjdę i powiem ustami koło ust, aby nasza radość mogła być spełniona. Pozdrawiają cię dzieci twojej wybranej w Panu siostry. Amen.